Cześć, pozdrawiam Was z Sobieszowa, dzielnicy Jeleniej Góry, z wieży Zamku Chojnik, który jest położony na wysokości 627 metrów nad poziomem morza. Jestem trochę zdyszany, bo wchodziłem na górę i wchodziłem na wieżę po schodach. Tutaj pięknie widać Kotlinę Jeleniogórską, Jelenią Górę, tutaj dzielnica Sobieszów, tam dalej Cieplice, uzdrowiskowa dzielnica Jeleniej Góry, strefa przemysłowa, centrum miasta i osiedle Zabobrze. Tutaj strefa przemysłowa, Zabobrze i centrum miasta. Tutaj Cieplice i Sobieszów. To Jelenia Góra, a tutaj najbliższe miejscowości. Piechowice, Wojcieszyce, Podgórzyn i tutaj stawy podgórzyńskie. A tutaj w samym środku kadru sztuczny zalew Sosnówka. No i tutaj też piękny widok na Karkonosze. Tutaj Śnieżka, najwyższy szczyt Karkonoszy, 1602 metry. Tutaj przełęcz Karkonoska, tam dalej Śnieżne Kotły i Szrenica.
Pozdrawiam i zapraszam na wycieczki. Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei. Jelenia Góra. Natomiast dzisiaj 8 marca 2020 roku, Dzień Kobiet, wszystkim paniom wszystkiego najlepszego.